Tak naprawdę Kuba Wojewódzki był powodem, dla którego ja powróciłam i miałam taki romans z telewizją, bo w dalszym ciągu nie pracowałam w telewizji, robiłam dla niego backstage na jego Instagramie, ale jednak zaczęłam bywać znowu na planach i miałam takie, kurczę, no trochę za tym tęsknię. No i pojawił się Filip Tobiasz, który jest producentem w Golden Media i tak totalnym przypadkiem okazało się, że razem pojedziemy na Bali. Zaproponował mi rozmowę kwalifikacyjną i w następnej kolejności Grzegorz, czyli pan prezes, <laughs> zaproponował mi pracę i pojechałam na pierwszy sezon Hotelu Paradise. I tak naprawdę to jest jedyny mój romans z telewizją teraz, oprócz oczywiście One Night Squad, a w tym samym momencie prowadzę audycję w radiu i jestem agentem fotografów, artystów audiowizualnych, producentem sesji zdjęciowej, producentem wideo, więc staram się to wszystko godzić. <laughs> I nie wiem jeszcze, która strona to będzie ta główna.
Ale będzie więcej tych romansów z telewizją?
Jest szansa, jest szansa. Jestem zdecydowanie na to otwarta, ponieważ ten pierwszy krok w stronę stania przed kamerą, w stronę bycia prowadzącą, był bardzo fajnym krokiem. To znaczy ja to naprawdę super wspominam, jako mega fajną przygodę. Jestem bardzo ciekawa tego, jak odbiorą to widzowie, jak będzie się podobało naszym uczestnikom. I jak sobie wspominam ten plan zdjęciowy, ten wyjazd, to nie mam żadnych negatywnych wspomnień, pomimo tego, że naprawdę było ciężko. Bardzo, bardzo mieliśmy mało czasu, to był bardzo napięty harmonogram, a teraz mam taki naprawdę, wspominam to tylko z uśmiechem, więc chciałabym jeszcze raz. <laughs>